Witam Was w drugim, ostatnim odcinku podcastu z mojego wyjazdu do Kosowa. Tym razem również będzie trochę historii, bo bez niej nie da się o Kosowie opowiadać. Jednocześnie, podobnie jak w odcinku pierwszym, opowiem Wam o kolejnym mieście, które odwiedziłem. Tym razem Mitrowicy, takim bałkańskim Hebronie. Aby nie przedłużać, zapraszam do odcinka.
Pogadajmy. Podcast.
Umro je drug Tito.
Towarzysz Tito nie żyje.
Večera saopštili Centralni komitet Saveza komunista Jugoslavije i Predsjedništvo Socijalističke federativne Republike Jugoslavije radničkoj klasi, radnim ljudima i građanima, narodima i narodnostima Socijalističke federativne Republike Jugoslavije.
Wcześniej tej nocy Komitet Centralny Związku Komunistów Jugosławii oraz Prezydium Socjalistycznej Federacyjnej Republiki Jugosławii przekazały tę wiadomość klasie robotniczej, obywatelom, narodom i narodowościom Jugosławii.
I właśnie w takim okresie, czwartego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, ogłoszono wieść o śmierci Tity, ostatniego w zasadzie spoiwa federacji. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy oraz następny przyniosły wielkie manifestacje studenckie. Odpowiedź władz była stanowcza. Gdy nie wiadomo, jak rozwiązać konflikt, używa się siły i to brutalnej. Wzmagała się wzajemna niechęć, wręcz nienawiść, wcześniej w miarę sprawnie tłumiona. W takiej atmosferze pojawił się Slobodan Miloszewicz, który po zamieszkach z udziałem miejscowych Serbów dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, przeciwko którym kosowska policja użyła pałek, wykrzyczał do tłumu słowa: nikt nie ma prawa was bić. Początek kariery tego polityka zwiastował to, co miało się wydarzyć w najbliższych latach. Ostatnim miastem na mojej liście była Mitrowica. Miasto, do którego marzyłem, aby przyjechać. Taki must have na liście obok estońskiej Narwy, którą udało mi się zresztą zaliczyć tego samego roku. Ja osobiście nazywam ją bałkańskim Hebronem. Tak wiem, może to lekka przesada, ale Bałkany, jak mogliście się zorientować, są na tyle specyficzne, że można takie porównanie tu zastosować. Żydzi i Arabowie, Albańczycy i Serbowie. Dwa miasta, podobna skala nienawiści. Chwilowo uśpionej, trzymanej w ryzach, ale gdy wybucha, jest naprawdę bardzo źle i lepiej nie być wtedy w centrum wydarzeń, chociaż tak bardzo by się chciało to zobaczyć. Wysiadam z dusznego autokaru i pierwsze, co mnie wita, to widok busika z otwartymi z boku drzwiami. W środku fotele z tapicerką przypominającą puszystego lwa, na podłodze zresztą podobnie. Bus stoi całkowicie pusty, zarówno pasażerowie, jak i kierowca wyparowali. Wiem jednak, że to chwilowe, upał leje się z nieba, więc zapewne skryli się w jednym z lokali, gdzie popijają słodką herbatę, zajadają lokalnymi wypiekami i palą do tego śmierdzące papierosy bez filtra.
To albańska część miasta. To tu dojeżdżają wszystkie autobusy. Nocleg zresztą również mam po tej stronie miasta. Z tym noclegiem jest typowo po albańsku, czyli bez chaosu obyć by się oczywiście nie mogło. Gdy jestem pod wskazanym adresem, okazuje się, że blok ze zdjęć na Airbnb nie istnieje. No to dzwonię na podany numer, mam czekać, zaraz ktoś po mnie wyjdzie. Po piętnastu minutach widzę machającą do mnie osobę. To jakiś młody łepek. Mówi, że blok z noclegiem jest kilka minut stąd i on mnie tam zawiezie. Na parkingu widzę garbusa, wiecie, z tych nowych, ale w stanie takim, jakby właśnie przeżył potężne trzęsienie ziemi w centrum mocno zabudowanego miasta. Reflektory pooblepiane szarą taśmą, niedomykające się drzwi, rozpruta z boku tapicerka fotela, w środku jakieś gazety na podłodze i teraz najlepsze, sam Abraham mi świadkiem, chłopak na wstecznym na dużej prędkości rusza główną ulicą. I jedzie tak z pięćdziesiąt sekund aż do jakiejś uliczki, w którą wjeżdża już klasycznie przodem. Jest mój blok. Dotarłem. Witam Was w Mitrowicy. Prawdziwy rozwój miasta rozpoczął się dopiero po drugiej wojnie światowej, kiedy znacjonalizowana kopalnia w Trepci stała się potężnym kombinatem. Przy wydobyciu i przeróbce największych w Europie złóż cynku i ołowiu zatrudnienie znalazło ponad dwadzieścia tysięcy ludzi. Kosowska Mitrowica była wtedy jednym z najbardziej tolerancyjnych pod kątem etnicznym miejsc na Bałkanach. W mieście żyli obok siebie Serbowie i Albańczycy, którzy wspólnie pracowali w kopalniach. Mieszkańcy posługiwali się zarówno językiem serbskim, jak i albańskim. Jednak, jak łatwo się domyślić, wojna wszystko to zniszczyła. Obecnie kosowska Mitrowica jest podzielona na dwie części. Północną zamieszkują Serbowie, południową Albańczycy. Głównym łącznikiem obu części miasta jest zbudowany w dwa tysiące pierwszym roku przez francuski rząd stumetrowy most. Symbolicznie do jego budowy zatrudniono zarówno Serbów, jak i Albańczyków. Dzisiaj jednak przeprawa bardziej dzieli niż łączy. Generalnie most stał się rodzajem barometru, który określa poziom napięć w mieście. Kiedy relacje pomiędzy Serbami i Albańczykami są poprawne, most jest otwarty, czasami również dla ruchu kołowego. Gdy relacje się psują, jest on zamykany i pilnowany przez międzynarodowe siły. Albańczycy i Serbowie nigdy nie pałali do siebie miłością, wielokrotnie ze sobą walczyli. W opinii Albańczyków prawosławni Serbowie są ciemiężcami, którzy przez lata blokowali utworzenie niezależnego państwa kosowskiego, a dzisiaj mogą chcieć próbować odłączyć jego północną część. Dla Serbów natomiast wyznający islam Albańczycy są awanturnikami z południa, którzy wykorzystując trudne chwile w historii słowiańskiej społeczności zajęli tereny będące kolebką ich państwowości.
Wielu serbskich mieszkańców Kosowa jest też przekonanych, że niezależne państwo utworzono przy wsparciu U S A i wyłącznie do realizacji celów amerykańskiej polityki. Dlatego nie przyzwalają na zacieśnianie relacji Prisztiny z Waszyngtonem. Boją się realizacji mitu, budowy Wielkiej Albanii, czyli łączenia ziem zamieszkanych przez Albańczyków. Wciąż też mają nadzieję na powrót do macierzy, Serbii. Po jednostronnym ogłoszeniu przez Kosowo niepodległości w dwa tysiące ósmym roku w Mitrowicy doszło do zamieszek. czternastego marca grupa około trzystu Serbów zajęła budynek sądu O N Z, wywieszając na nim sztandar Serbii zamiast flagi Narodów Zjednoczonych. siedemnastego marca siły O N Z odbiły sąd, zatrzymując pięćdziesięciu trzech Serbów. W momencie, gdy wyprowadzano ich z budynku, ochraniający go na zewnątrz polscy policjanci zostali obrzuceni kamieniami i ładunkami wybuchowymi domowej roboty. W tym samym czasie pobliski posterunek milicji ukraińskiej został obrzucony granatami i ostrzelany z broni maszynowej. Z pomocą milicjantom przyszli żołnierze z francuskiego kontyngentu K F O R. Serbowie obrzucili granatami i koktajlami Mołotowa. W wyniku zamieszek zginął jeden ukraiński milicjant. Rannych zostało sześćdziesięciu trzech policjantów i żołnierzy sił pokojowych, w tym dwudziestu ośmiu Polaków spośród pięćdziesięciu biorących udział w akcji, dwudziestu Francuzów i czternastu Ukraińców oraz blisko siedemdziesięciu Serbów. Po zamieszkach policja wchodząca w skład sił O N Z została wycofana z miasta, w którym pozostały już jedynie oddziały K F O R. Teraz jest spokojnie. Spaceruję, słońce sprawia, że to miejsce mocno łagodnieje. Na moście stacjonują obecnie siły mieszane. W dniach, w których tu jestem, są to włoscy karabinierzy, a wieczorem czescy i niemieccy żołnierze z sił K F O R, czyli NATO. Samochody karabinierów stoją z włączonymi silnikami. Sami żandarmi jednak nie wyglądają na zestresowanych. Rozmawiają z podchodzącymi osobami, czasami jakimś turystą, jednak widok ten sprawia, że wiem, w jak niebezpiecznym miejscu jestem. Regularnie, jak w zegarku, sytuacja się tu okresowo zaognia, wtedy robi się poważnie, są ściągane dodatkowe siły, obie strony miasta są odcinane od siebie. Taka jest rzeczywistość i codzienność albańsko-serbskiego konfliktu.
Yesterday's situation in North Kosovo almost escalated completely.
Wczorajsza sytuacja w Kosowie prawie całkowicie eskalowała.
The Kosovo government has to be aware that they cannot build trust with citizens in North Kosovo with sending special forces and being pressuring them.
Rząd Kosowa musi zdawać sobie sprawę, że nie może budować zaufania wśród obywateli w północnym Kosowie, wysyłając siły specjalne i wywierając na nich presję.
Ostatni raz taka sytuacja miała miejsce rok przed moim przyjazdem. Wtedy rząd Kosowa zdecydował o przymusowej wymianie tablic rejestracyjnych samochodów, które wciąż oznakowane były tablicami serbskimi. Wywołało to niezadowolenie ludności serbskiej, która uznała to za złamanie zobowiązań Kosowa do poszanowania autonomii Serbów. Władze Kosowa podkreślały jednak, że taki ruch wynikał z zasady wzajemności, gdyż Serbia nie wpuszczała na swoje terytorium pojazdów z kosowskimi rejestracjami. Mieszkająca na północy Kosowa serbska mniejszość nie chce używać kosowskich rejestracji, bo nie uznaje, podobnie jak Belgrad, kosowskiej państwowości. Ale nie chce też być obiektem chuligańskich ataków w samej Serbii, gdzie samochody na kosowskich rejestracjach traktowane są jako wrogie. Belgrad wydawał swoim rodakom w Kosowie własne tablice rejestracyjne z numerami przypisanymi kosowskim miastom, co w Prisztinie z kolei przyjmowano wrogo. Odkładanie decyzji w tej sprawie doprowadziło znów do wzrostu napięcia, gdy ponad sześciuset serbskich urzędników w Kosowie, w tym policjanci, demonstracyjnie złożyło dymisję. Prisztina wysłała w końcu oddziały specjalne na północ. Miejscowi Serbowie odpowiedzieli blokowaniem dwóch dróg w głębi kraju w kierunku serbskiej granicy. Napięcie sięgnęło zenitu, gdy Kosowianie aresztowali jednego z serbskich policjantów. W trakcie zamieszek ogłuszającym granatem oberwał samochód kosowskiej misji policyjnej Unii Europejskiej. Bałkany są obecnie miejscem, które jest ponownie bardzo ważne dla świata. Na równi z Tajwanem czy Izraelem. Prawdopodobieństwo konfliktu w tym rejonie świata jest ponownie bardzo realne, a to może odwrócić uwagę od wojny w Ukrainie. I tu, jak po nitce do kłębka, dochodzimy do Rosji, której działania na Bałkanach drastycznie wzrosły po dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli jej ataku na Ukrainę. Zaraz po godzinie dziewiętnastej, gdy pojawiły się pierwsze niepełne informacje z Kosowa, kanały rosyjskojęzyczne podały informację, że doszło do strzelaniny przy blokadzie drogi prowadzącej w kierunku przejścia granicznego z Serbią i że jeden Serb został ranny. Newsa przeanalizowało Radio Liberty. Okazał się oczywiście fake newsem. Opublikował go na swoim kanale na Telegramie między innymi Władysław Pozniakow, działacz rosyjskiej skrajnej prawicy. Jego kanał ma sto osiemnaście tysięcy obserwujących. Fałszywa informacja zaczęła się szybko rozprzestrzeniać. Potem na rosyjskich kanałach opublikowano zdjęcie osoby, a właściwie tylko jej nóg w mundurze wojskowym. Do takiej niewiele mówiącej fotografii dołożono komentarz, że serbska armia stoi w gotowości bojowej na przejściu granicznym między Serbią a Kosowem. Pół godziny później na Telegramie pojawiła się informacja o zmianie miejsca stacjonowania serbskich samolotów bojowych. Miały się znajdować w pobliżu granicy z Kosowem.
Tych informacji nikt nie potwierdzał, a same materiały budziły poważne zastrzeżenia co do ich wiarygodności, ale rozchodziły się na Telegramie w błyskawicznym tempie, powodując całą masę ostrych komentarzy z serbskiej strony. Rosyjski aparat propagandowy zaczął publikować przygotowane wcześniej filmiki, na przykład sześciosekundowy, na którym widać było ciemne sylwetki drzew na tle nieba i słychać było strzały. Podpis: media piszą o strzelaninie na granicy z Kosowem. Inny basz jedenastosekundowy nagrany został w nieznanej miejscowości. Widać tylko kilka bloków, niewielki plac, flagę Serbii na maszcie oraz słychać bijący dzwon. Na filmie nie dzieje się absolutnie nic, nie ma ludzi. Podpis: w całym północnym Kosowie kościoły i klasztory biły w dzwony przez pół godziny. Nikomu nie trzeba tłumaczyć, co to oznacza. Tak samo było w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. W domyśle, gdy NATO zaczęło bombardować Serbię. Kolejny film nagrany został po zmroku przez jakiegoś kierowcę siedzącego w samochodzie w momencie, gdy mijała go kolumna kilkunastu aut jadących na sygnałach. Większość to auta policyjne, dwa lub trzy mogą być autami wojskowymi. Trudno ustalić, wideo jest bowiem słabej jakości, a samochody niewyraźne. Nie wiadomo, gdzie i kiedy nakręcono film. Podpis: Kosowo przygotowuje się do odparcia serbskiej armii. Te wszystkie rzeczy kierowane były głównie do Serbów. To w nich miały wzbudzić mocne nacjonalistyczne emocje, chęć wzięcia odwetu na Kosowie. Zamieszki, jakie wtedy wybuchły w Mitrowicy, były w dużej części sterowane przez rosyjską dezinformację. Konflikt w tym rejonie byłby Rosji na rękę, odcięcie pomocy NATO dla Ukrainy i skierowanie paktu właśnie na Kosowo. Nie udało się, sytuacja została opanowana. Rosja jednak cały czas działa. Obecnie jej działania ukierunkowane są na rozbicie jedności terytorialnej Bośni i Hercegowiny. Ale to jest temat na inny podcast oraz nową wyprawę, którą planuję w tym roku. Albańska strona miasta jest taka jak wszystkie inne miasta Kosowa. Panuje tutaj totalna samowolka budowlana, a ulice to jeden wielki chaos. Jednak ludzie są przyjaźni, uśmiechnięci, bardzo pomocni, nie ma w nich negatywnych emocji. Czuję się tu naprawdę dobrze, wiem jednak, że bardzo chcę przejść na tą drugą stronę. Tam, tuż przy moście, wita mnie napis pisany cyrylicą. Jeżeli Bóg z nami, to kto przeciw nam? Oraz długi główny deptak miasta, usłany dosłownie serbskimi flagami. Tu na próżno jest szukać flag Kosowa. Te serbskie są i w witrynach sklepów, i na latarniach. Co jakiś czas zauważam namalowaną literę Z. Tak, to symbol rosyjskiej napaści na Ukrainę, taki rosyjski odpowiednik swastyki. Noszą go na naszywkach rosyjscy żołnierze i jest grawerowane na nagrobkach poległych soldatów.
Таким фамилиям героев нашего времени добавили еще восемнадцать.
Dzieci w szkołach układają go na apelu.
Подошли к мемориалу цветы, венки
Tu już jest inaczej. Bardzo czysto, na każdym kroku kosz na śmieci, jednak jest w tym miejscu coś nie tak. Ludzie. Ci patrzą na mnie spod oka, nikt się nie uśmiecha. Czuję się tu lekko niechciany. Staję na chwilę, aby sprawdzić na mapach kierunek, w którym chcę iść. Podbiegają do mnie jakieś dzieciaki. Po serbsku pytają, skąd jestem. Swoim łamanym rosyjskim staram się wytłumaczyć, że z Polski. Coś tam wyłapują, patrzą na mnie dziwnie. Mówią, że byłem kiedyś w Belgradzie, stolicy Serbii. To sprawia, że na ich twarzach pojawia się uśmiech, jakieś większe zainteresowanie. Dalej natrafiam na serię bardzo proserbskich i prorosyjskich murali. Na jednym z nich związane dwie flagi. Serbska i rosyjska oraz kontury dwóch miejsc, Krymu i Kosowa. Napis jednoznacznie mówi, że Krym jest rosyjski, a Kosowo serbskie. Gdy robię zdjęcie, przechodzący obok mnie chłopak rzuca w moją stronę jakieś serbskie przekleństwo. Musicie wiedzieć, że Serbowie z Mitrowicy i północnego Kosowa czują się zdradzeni przez współbraci z Serbii właściwej, która pod rządami pragmatyków stowarzysza się z Unią Europejską i próbuje dialogu z Prisztiną. Wobec miękkości Belgradu mężem opatrznościowym wydaje się Putin, którego portrety swego czasu zdobiły serbską część Mitrowicy. Zresztą ponad dwadzieścia jeden tysięcy osób z północnego Kosowa złożyło swego czasu w rosyjskiej ambasadzie wniosek o przyznanie im obywatelstwa. Słowiańskie braterstwo krwi miało sprawić, że rosyjscy urzędnicy odpuszczą takie drobiazgi jak chociażby znajomość języka, stały legalny dochód czy zamieszkanie na terenie Rosji przez określony czas. Nie odpuścili. Putin na otarcie łez przysłał im dwadzieścia pięć tirów z pomocą humanitarną. Kieruję się do miejsca, dla którego również chciałem trafić do serbskiej części Mitrowicy. To pomnik górników. Ten wielki monument postawiono tu ku pamięci górników pochodzenia serbskiego i albańskiego, pracujących w miejscowej kopalni, którzy stanęli do walki z okupantem w czasie drugiej wojny światowej. Pomnik symboliką nawiązuje do bryły kruszcu ustawionej na dwóch pofałdowanych kolumnach, które są alegorią długiej historii górnictwa w tym miejscu. Złoża w Mitrowicy są jednymi z najdłużej eksploatowanych w Europie. Ponadto kolumny symbolizują wspólne działanie Serbów i Albańczyków przeciwko okupantowi, pomimo dzielących ich różnic religijnych i etnicznych. Budowla mierzy dziewiętnaście metrów, a jej obecny stan można określić jako zaniedbany. Konstrukcję zaprojektował Bogdan Bogdanowicz.
Gdy wybuchają zamieszki, dróg do pomnika pilnują żołnierze NATO. Teraz jednak jest spokojnie, więc wchodzę na wzniesienie górujące nad miastem i mogę napawać się majestatyczną budowlą. Czuję się spełniony, siadam i patrzę z góry na całe miasto, głównie na tą serbską część. W oddali przy jednej ze szkół powiewa przeogromna serbska flaga rozwieszona na całym budynku. Tęsknota za utraconą potęgą. Wiem już, jak wygląda Kosowo, mam swoje przemyślenia na ten temat. Wszystko, co miałem w głowie przed przyjazdem tu, okazało się nieprawdą. To kraj, w którym skupiają się dwa marzenia. To o Wielkiej Albanii i to o Wielkiej Serbii. W Kosowie najmniej jest samego Kosowa, jego tożsamości. Flagi Kosowa są, ale częściej spotkać można te albańskie czy te serbskie, jak tutaj właśnie w Mitrowicy. Jeżeli chce się podkreślić swoją tożsamość w tym kraju, trzeba wywiesić jedną z nich. W kanałach telewizyjnych jest zresztą podobnie. Tuż przed moim przylotem na miejsce odbywał się mecz Polska-Albania, który Albańczycy wygrali. Gdy będąc w Prysztinie oglądałem pierwszy kanał kosowskiej telewizji, była powtórka tego meczu. Kosowski komentator jak w ekstazie wykrzykiwał Albania, Albania przy każdym golu. To nie był mecz jakiejś tam Albanii, to był mecz ich drużyny, tej prawdziwej ich. Na koniec muszę powrócić jeszcze do historii, bo jak w dobrym filmie, tak i w tym podcaście muszę zrobić mocne zakończenie. W Kosowie zawrzało w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, gdy Slobodan Milošević, serbski prezydent, zaczął odzierać region z gwarantowanej konstytucyjnie autonomii i prześladować albańskich muzułmanów. Kosowianie zaczęli tworzyć alternatywne instytucje państwowe. Nacjonalistyczny kurs Miloševića spotkał się ze zdecydowaną reakcją Chorwatów i Słoweńców. Po kryzysie w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym państwa członkowskie Jugosławii zorganizowały otwarte wybory, w których partie komunistyczne poniosły klęskę, przegrywając z nacjonalistami obiecującymi zadbać o interesy każdego z narodów Jugosławii kosztem całego zdominowanego przez Serbów państwa. Zarzewiem wojny w Jugosławii okazał się konflikt chorwacko-serbski. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewięćdziesiąty jeden dochodziło do licznych protestów i starć, często brutalnie tłumionych przez policję lub wojsko. dwudziestego piątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Słowenia i Chorwacja ogłosiły niepodległość, czego skutkiem był wybuch wojny w Jugosławii, jako że Serbowie nie zamierzali wypuścić ich bez walki. Wojny Serbii z Chorwacją i Słowenią były relatywnie krótkie, choć brutalne, zwłaszcza po stronie Chorwacji.
Dozvolite da svečani defile počne.
Možete početi.
Razumem, gospođo predsednice.
W styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w ruchu wyprzedzającym bośniaccy Serbowie ogłosili, że na terenie Bośni i Hercegowiny powstała ich niepodległa Republika Serbska. Tymczasem formalne bośniackie władze regionu ogłosiły referendum niepodległościowe, zbojkotowane przez Serbów, w którym za oderwaniem się od Serbii opowiedziało się dziewięćdziesiąt dziewięć procent głosujących. trzeciego marca Bośnia ogłosiła niepodległość. Serbia niezwłocznie uznała wówczas Republikę Serbską, podczas gdy Chorwacja wsparła Bośniaków. Tym samym rozpętała się główna faza wojny w Jugosławii, wojna bośniacka. Wojna ta zapisała się w historii jako koszmar masakr i czystek etnicznych oraz masowych gwałtów prawosławnych Serbów na muzułmańskich Bośniaczkach. Sam Slobodan Milošević zmarł w trakcie procesu w Międzynarodowym Trybunale w Hadze w dwa tysiące szóstym roku. Początkiem końca wojny w Bośni był moment, gdy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku Serbowie zestrzelili samolot NATO, który egzekwował zakaz lotów ustanowiony przez O N Z. Sojusz odpowiedział masowym bombardowaniem terytorium Serbii, by uniemożliwić jej kontynuację wojny. Konflikt został zakończony układem z Dayton w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym, choć napięcia, które doprowadziły do wojny, nie zniknęły. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Armia Wyzwolenia Kosowa rozpoczęła powstanie zbrojne, licząc na to, iż zdoła wywalczyć niepodległość. Działania militarne nie przyniosły jednak oczekiwanych skutków, zaś serbscy żołnierze odpowiedzieli zbrodniami wojennymi na Kosowianach.
My fellow Americans, today our armed forces joined our NATO allies in airstrikes against Serbian forces responsible for the brutality in Kosovo.
Moi drodzy Amerykanie, dzisiaj nasze siły zbrojne dołączyły do naszych sojuszników z NATO w atakach powietrznych przeciwko serbskim siłom odpowiedzialnym za brutalność w Kosowie.
We have acted with resolve for several reasons. We act to protect thousands of innocent people in Kosovo from a mounting military offensive.
Działamy z determinacją z kilku powodów.
Konflikt zakończył się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku po rozpoczęciu natowskich bombardowań w Serbii. Bombardowania te nigdy nie zostały zaakceptowane przez O N Z. To ten moment historii, który po dziś dzień wykorzystują Rosjanie. Bombardując ukraińskie osiedla, targi, szpitale, zawsze tłumaczą to w ten sam sposób. NATO również bombardowało. Jednak kontekst sami znacie, obie te sytuacje nie mają ze sobą absolutnie nic wspólnego. Dodatkowo w natowskich nalotach zginęło około pięciuset cywilów, natomiast serbskie wojska pomiędzy samym tylko kwietniem a czerwcem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku wymordowały prawie dziewięć tysięcy Albańczyków.
Bombardowania były po to, by zakończyć serbskie mordy. NATO bombardowało cele militarne, a Rosja bombarduje cele cywilne. Dla NATO wrogiem był serbski żołnierz, dla Rosji jest to każdy obywatel Ukrainy. Armia Wyzwolenia Kosowa została rozwiązana wkrótce po zakończeniu działań wojennych. Istnieją liczne raporty wskazujące, iż ona także dopuszczała się terroru i mordów na ludności cywilnej, szczególnie serbskiej. W czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Kosowo znalazło się pod zarządem O N Z jako autonomiczny region w ramach Federacji Republiki Jugosławii. Doprowadziło to do masowej emigracji kosowskich Serbów. W roku dwa tysiące szóstym na forum Organizacji Narodów Zjednoczonych rozpoczęto negocjacje dotyczące przyszłości Kosowa, które wciąż dążyło do niepodległości, jednak nie mogło jej uzyskać bez zgody stałego członka Rady Bezpieczeństwa O N Z Rosji, bliskiego sojusznika Serbii. W roku dwa tysiące ósmym, mimo rosyjskiego sprzeciwu, Wielka Brytania, Stany Zjednoczone i Francja uznały niepodległość Kosowa, a wkrótce tak samo postąpiła większość państw Unii Europejskiej, a także Japonia, Kanada, Australia, Nowa Zelandia i wiele innych państw. Serbowie, podobnie jak Rosjanie, nigdy nie uznali niepodległości Kosowa. Dla niektórych państw jest to decyzja bardzo polityczna, na przykład władze Hiszpanii boją się, że jeżeli zaakceptują taką samowolkę Prisztyny, wówczas będą musiały się zmierzyć z własnymi ruchami separatystycznymi, na przykład w Katalonii. Podobnymi powodami kierowały się między innymi Gruzja i Cypr. Sprawa Kosowa jest wykorzystywana także przez samych Rosjan w obecnym konflikcie z Ukrainą. Moskwa przekonuje, że tak jak Zachód uznał deklarację Prisztyny, tak powinien również zaakceptować proklamację niepodległości przez separatystyczne republiki Doniecka i Ługańska na wschodzie Ukrainy. Jest to jednak dość absurdalne, bo w Kosowie ludzie w referendach o niepodległości nie głosowali w lokalach, w których przy urnie stali chociażby uzbrojeni, zamaskowani żołnierze bez oznaczeń. Całkiem niedawno serbski poseł Władimir Djukanowicz napisał na Twitterze takie oto słowa. Wydaje mi się, że Serbia będzie zmuszona do rozpoczęcia denazyfikacji Bałkanów. Pamiętajmy, że potrzeba denazyfikacji była używana jako jeden z głównych argumentów Rosji do inwazji na Ukrainę. Serbia i Rosja to do niedawna ogromni sojusznicy, chociaż i to zaczęło się w ostatnim czasie zmieniać na niekorzyść Rosji. Mam nadzieję, że ten podcast o Kosowie Wam się podobał. Sam temat Bałkanów to temat rzeka. Jak już wcześniej wspomniałem, będę starał się go zgłębić jeszcze bardziej przy okazji wyjazdu do Bośni i Hercegowiny, który jest właśnie na etapie planowania. Do usłyszenia w kolejnych podcastach i zobaczenia w materiałach wideo. Cześć!
Pogadajmy. Podcast.